Dzień dobry. Jak co sobotę witam Was w moich radosnych progach podcastowania, gdzie opowiadam o różnych aspektach dorosłego ADHD. Czy Wy wiecie, że mija 5 miesięcy, odkąd zaczęłam? Jestem w szoku, że to tak zleciało. Mam dla Was 3 bomby, o których na razie nie mogę powiedzieć, ale oddam je w Wasze ręce w najbliższych 3 tygodniach akurat przy okazji kolejnych odcinków. Ale zanim to, tak pomyślałam, że skoro tak ładnie podliczyłam, że to aż 5 miesięcy już do Was gaworzę, to będzie idealny moment na pewnego rodzaju podsumowanie. I zatytułowałam ten odcinek Zmiany, żeby pokazać na moim własnym przykładzie, jakie zmiany zauważyłam, ponieważ otrzymanie diagnozy to jest jedno i jakby pierwszy efekt wow minął, ale trzeba wziąć jakąś odpowiedzialność za to, że już wiemy, że inaczej mamy zwoje poskręcane, prawda? Przynajmniej ja tak uważam, ja tak czuję. I chciałam popowiadać o część aspektów przegadywałam przez ostatnie właśnie pół roku, opowiadając Wam krok po kroku, co tam mi się kręci w głowie. No nie mam do końca odwagi słuchać tych odcinków wstecz, ale pamiętam, o czym mówiłam i widzę, jaką drogę przeszłam. I jest to absolutnie niebywałe. I myślę, że mój ośrodek nagrody jest bardzo usatysfakcjonowany z tego procesu, który właśnie zauważyłam. Więc zapraszam na mały tour po tych szczególnych aspektach, które wprowadziłam zmiany albo jakie patenty znalazłam i co mi pozwoliło chyba się uregulować po prostu tak, żeby żyło mi się trochę łatwiej niż żyło mi się wcześniej. Jako pierwszy punkt zacznę od czegoś najważniejszego i od czegoś, co zresetowało wszystko, czyli wiara w siebie i pewność siebie. To, kiedy dowiedziałam się, że mam ADHD, pozwoliło mi spojrzeć, a wiecie o tym, bo mówię to prawie za każdym razem, że spojrzeć na siebie z łagodnością i bardzo dużo mi dała świadomość tego, że to nie ja jestem nienormalna, tylko mam po prostu inaczej. A ta świadomość pozwoliła mi przedsięwziąć dalsze kroki, żeby właśnie pozmieniać inaczej, zrozumieć siebie, no i troszeczkę może zarządzać tymi aspektami, które są trudne dla mnie i trudne dla otoczenia. Więc uważam, że to jest punkt najważniejszy i punkt kulminacyjny wszystkich pozostałych zmian, o których będę dalej opowiadać. Punkt numer 2. Zapominalstwo. Każdy zapomina. I to jest, myślę, takie normalne. Z tym, że przefiltrowałam to przez siebie tak, że no co, przyznam się, że przez to, że trochę miewałam poczucie winy, że no takie wiecie, że jestem pierdoła, że ciągle o czymś zapominam, jak na przykład chociażby spaliłam ostatnio czajnik, Już nie jest tak, że nie wiem, ktoś mnie zapyta, czy coś tam zrobiłam, to zdarzało mi się powiedzieć, że no jeszcze nie, bo coś tam, coś tam, więc wynajdywałam sobie taką furtkę, żeby ochronić w jakiś sposób swój honor. A teraz mówię po prostu, że I'm sorry, zapomniałam, że no jakby wiem o tym, że w tym momencie akurat uwaga przeskoczyła mi gdzie indziej. Świat się nie kończy, za chwilę to zrobię i zachęcam Was do tego, bo to buduje też taką naszą moc, że naprawdę nic się nie dzieje takiego złego, że zapomnimy o czymś. No poza tym, że kiepsko by było, jakbym doprowadziła do pożaru, oczywiście, że tak, ale nie doprowadziłam. <laughs> Więc takie małe, wiecie, ucieczki uwagi to wszystko jest okej. Punkt numer 3. Nagrałam odcinek o syndromie oszusta, ale dowiedziałam się w międzyczasie, że powinno się używać sformułowania fenomen oszusta, co nawet brzmi ładniej, prawda? Że to jest takie nacechowane tak przyjemniej znacznie. On jest, ja go mam, będę mieć, wiem o tym i bardzo go zauważam na wielu aspektach. Po prostu z tym walczę. Kiedy łapie mnie jakaś niepewność wobec swoich działań czy osiągnięć, to po prostu się troszkę dłużej nad tym pochylam, no i przeprowadzam rozmowę sama ze sobą. I jak to Ania lubi najbardziej, ustalam fakty. Jest to wymagające, jest to sytuacja, która zmusza do zajrzenia w siebie, ale pomaga, więc naprawdę serdecznie Was zachęcam, bo wszyscy jesteście super, ja w to absolutnie wierzę i nie pozwólcie nigdy nikomu, żeby gasił w Was Waszą wiarę w siebie, bo to jest zło. Punkt numer 4 to niekończące się pomysły i chęć robienia nowych rzeczy co chwila. I tak, pozwalam sobie podejmować próby, gdyż wcześniej jak miałam jakiś pomysł, to zwykle mówiłam, a dobra, nie robię, bo i tak mi się to zaraz znudzi, więc zostawały moje pomysły w pięknej czeluści mojej wyobraźni z poczuciem, a co by było gdyby. I nawet jeżeli podejmę się jakiejś próby i no coś się nie uda albo coś przestanie mnie fascynować, to też podchodzę do siebie z delikatnością, że no okej, spróbowałam, to nie dla mnie, czas iść dalej i to też jest okej. A wcześniej faktycznie mocno się biczowałam albo nawet zmuszałam się, żeby robić coś dalej, żeby, wiecie, być taką konsekwentną, bo już jak się powie A, to trzeba powiedzieć B. Więc tu sobie też już mocno odpuściłam i to też pozwoliło mi się trochę do błędów przyznawać, że no dobra, no okej, nie zawsze każdy pomysł musi być idealny, a no one muszą być. No nie wiem, na 10 pomysłów 2 wyjdą, to i tak jest super. Więc tu zachęcam do nierezygnowania ze swoich pomysłów, a podejmowania próby.
A nuż się uda. Punkt numer 5 to zmiana zdania. Tak jak nieraz opowiadałam o tym, że zawsze wierzę w to w danym momencie, co się dzieje, to dalej tak jest, ale dzięki temu, że rozumiem, że tak jest, to też podchodzę do siebie z delikatnością, kiedy za chwilę czuję po prostu inaczej. Mniej zmieniam to zdanie teraz, a nawet jak je zmienię, to otwarcie o tym mówię, że no okej, wtedy były takie okoliczności, wtedy czułam tak, teraz się trochę zmieniło, trochę otoczenie na mnie wpłynęło i też podchodzę do siebie z dużą dozą spokoju i akceptacji, że to jest moje i to jest okej. Punkt numer 6. Odrzucenie. No i tutaj muszę przyznać, że się wydarzyło kombo, ponieważ tak, świadomość dała mi dużo, ale tutaj bardzo dużo rolę odegrała psychoedukacja i wcześniejsze terapie. Ja jestem absolwentką terapii poznawczo-behawioralnej i absolutnie uważam, że bardzo, bardzo mi to pomogło. Przede wszystkim uleczyć dziecięce rany. No i jak ja to lubię mówić, poustawiać klocki na właściwym miejscu. Wrócę do tego na koniec, jako zamknięcie całego odcinka, bo mam nadzieję, że nie zapomnę. <laughs> A jest, myślę, to bardzo kluczowe w tym wszystkim, o czym dzisiaj opowiadam. Punkt numer 7 to relacje. I to jest coś, nad czym cały czas pracuję. I tak nawet na świeżo mogę Wam powiedzieć, że wczoraj rozmawiałam z Anią na temat tego, dlaczego lubię zniknąć i dlaczego kiedy wracam, to zachowuję się, jakby się nic nie stało. Czasami się śmieję, że to tak jak pies, <laughs> że nie czuję upływu czasu, że czuję, że po drugiej stronie jest też tak samo, że ktoś po prostu ma swoje rzeczy, ma swoje zadania i jak się porozmawiamy w danym momencie, no to wszystko będzie po staremu. A zaliczyłam trochę w top na tej płaszczyźnie. Jest troszkę osób, które zawiodłam, które się zawiodły na mnie właśnie, że w ich przekonaniu nie dbałam o daną relację tak, jak oni by chcieli, abym dbała, czyli no, było mnie za mało, no ale tutaj już jest takie, wiecie, sprzężenie zwrotne, tak? Oczekiwania wobec możliwości. Nie wiem, nie powiem, czy to, że tak mam, jest usprawiedliwieniem. Myślę w tej chwili, że nie. I nawet jak mam ochotę się wycofać i zakopać pod ziemię, to też sobie ze sobą rozmawiam i przekonuję się do tego, że no kurde, weź za ten telefon, po drugiej stronie jest ktoś, komu na tobie zależy. No i pamiętaj, nie patrz tylko przez swój własny pryzmat, tak? Tak jest zbudowany ten świat, że jesteśmy wszyscy od siebie zależni w jakiś sposób. Punkt numer 8 to granice. Ja na przykład miałam z nimi bardzo duży problem, nie umiałam ich stawiać, ponieważ, no to wiecie, wiąże się z wieloma innymi wcześniejszymi, tudzież późniejszymi punktami, że jak zaryzykuję i powiem nie, to kogoś stracę, ktoś się zdenerwuje, ktoś ode mnie odejdzie, ale to chyba też jest wynik jakiejś tam dziecięcej rany połączony z usilną próbą maskowania się, żeby się dostosować. I dziś z ogromną fascynacją obserwuję, kiedy stawiam swoje granice i to, jak zdarza się, że ludzie wręcz agresywnie na to reagują. I bardzo uwalniające jest to, że nie biorę tego w żaden sposób do siebie, tylko sobie po prostu obserwuję jako bierny obserwator. Punkt numer 9. Impulsywność. Jest. Przypuszczam, że będzie. Czy umiem nad nią panować? No nie, bo to jest, wiecie, iskra się zapala i leci. Rozumiem już to, że mój płat przedczołowy jest srogo zapalony i w tym danym momencie brnięcie za danym impulsem może mieć nieprzyjemne konsekwencje, więc staram się to wypłaszczać w jakiś możliwy sposób, albo nie reagować od razu, szukać jakiegoś upustu. I na przykład mogę Wam powiedzieć, że ostatnio miałam taką sytuację, że we mnie wszystko się działo. Byłam bliska rozwalenia czegokolwiek. Wiedziałam, że mam w sobie bardzo dużo, gdzieś muszę znaleźć upust i po prostu poszłam biegać. I wiecie, że chyba zaczęłam biegać? Tak przez przypadek. Nienawidzę, ale po pierwsze schodzi faktycznie ciśnienie, a potem jak przy okazji jestem jakoś fajnie doenergetyzowana do dalszego dnia. Więc widzicie, nie ma tego złego. Trochę bym nawet zaszalała i powiedziała, że trzeba znaleźć inne źródło bólu, ale to jest takie hardkorowe postrzeganie rzeczywistości, więc mówię, zostawiam, nie zachęcam. Na mnie działa. Punkt numer 10. To oversharing czy gadatliwość. To jest bardzo fajny punkt i bardzo cieszę się, że zwróciłam na to uwagę, bo ja na przykład zagadywałam ludzi, zwłaszcza na pierwszym etapie poznania, no ze strachu też, bo na starcie chciałam wszystko sobie powiedzieć, żeby mieć pewność, że okej, dźwigniesz to i mnie nie porzucisz. W różnych sferach życia. I teraz już wiem, że już się nie muszę bać, że właściwi ludzie będą przy mnie. I teraz mogę Wam się przyznać, że trenuję taką metodę, że staram się mówić ostatnia. Z różnym efektem, ale też jest to interesująca przygoda, takie testowanie samej siebie. Punkt numer 11 to regulowanie emocji. Ciekawostka jest taka, że całe życie mój organizm robił to za mnie, a mianowicie w tych najmocniejszych i najbardziej skrajnych emocjach robił mi naturalny shutdown, co oznacza, że po prostu szłam spać. Moi bliscy wiedzą o tym, że ja bardzo dużo śpię. Znaczy spałam, bo już teraz jest okej. Naprawdę bardzo dużo spałam w ciągu dnia i nie rozumiałam. Myślałam, że to zmęczenie czy coś tam, a teraz rozumiem, że te wszystkie stresy, Różne emocje, z którymi sobie nie potrafiłam poradzić, to mój organizm też nie wiedział, jak sobie z tym poradzić, więc po prostu mnie usypiał. Żeby, to takie wiecie, jak często się wprowadza pacjentów w śpiączki farmakologiczne właśnie po to, żeby organizm nie panikował. No bo to i tętno się zwiększa i praca serca jest dużo bardziej wydajna. Więc dziś, jak wiem, że jest mi ciężej, to może nie, znaczy tak, lubię dalej zasnąć, bo to jest najlepszy reset i zawsze się po takiej drzemce czuję dużo lepiej, ale dziś po prostu sobie włączam jakiś serial i się odmurzam i taki substytut znalazłam i to jest chyba dla mnie okej. Punkt numer 12. Nazwałam go egocentryzm i tutaj mam pewną swoją teorię, ale jeszcze dzisiaj się nie podzielę, co myślę na ten temat, ponieważ mam pomysł. Mam pomysł na pewne badanie, które chciałabym przeprowadzić. No ale to w swoim czasie. Ale dziś mogę się przyznać, że zaakceptowałam fakt, że jednak świat wcale się nie kręci wokół mnie. I myślę, że miałam z tym bardzo duży problem wcześniej i dlatego ciągle byłam, że ja nie rozumiem, dlaczego tak się dzieje. No to teraz rozumiem i tutaj się zaczęłam kierować taką zasadą, że pozwalam być sobie sobą, a innym innymi. I po prostu nie filtruję wszystkiego przez siebie. I to też dało ogromną ulgę. Punkt numer 13 to hiperfokus. I to jest coś, co absolutnie pokochałam w sobie. Ja wiedziałam, że mam, a kiedy zauważyłam, że to istnieje pod jakąś nazwą, to totalnie przekuwam to jako swoją supermoc. Uważam, że to jest mój największy walor i mój największy zasób i bardzo, bardzo, bardzo się cieszę, że właśnie mam, to jest talent, no bo talentu się nie da wypracować, talent się po prostu ma. Więc moim talentem jest mój hiperfokus i nie wiem też, czy da się to pielęgnować, ale jestem dumna, że umiem tak pracować w takim skupieniu nad czymś, co mnie fascynuje. No i to jest tylko ten punkt taki must have, że coś mnie musi jarać. Ale to też jest spoko. Punkt 14. Paraliż wykonawczy. Ten paraliż bym podłączyła trochę z właśnie tą regulacją, że spałam i miałam niemoc i nie byłam w stanie robić rzeczy, ponieważ mnie paraliżowało. I nawet chyba kilka odcinków temu opowiadałam o tym więcej, jakie mam małe patenty na to. I to też jest bardzo uwalniające, bo umiem z tego wyjść. I to jest też super moc, myślę, że okej, widzę, że mnie łapie, ale rozumiem, że jest to do pokonania i to fajną świadomością jest to, że to nie emocje kontrolują mnie, tylko jednak ja kontroluję emocje przez myśli. A to już wiecie pewnie o tym, bo jesteście inteligentnymi ludźmi i na pewno sami też się doszkalacie w aspekcie samorozwoju i tego, jak psychologia po prostu na nas działa. I wiecie co, nie mam więcej punktów. Przygotowałam, bo to i tak 14 to i tak całkiem dużo.
Patrzcie, pamiętam, miałam zakończyć kwestią psychoedukacji, że bardzo, bardzo zachęcam do dbania o siebie. Czasy się zmieniają, my jesteśmy innym pokoleniem, przebywamy wśród masy jeszcze innych pokoleń, które się rozwijają w zgodzie ze swoimi możliwościami, otoczeniem, wpływem. Naprawdę uważam, że bardzo, bardzo, bardzo potrzebny jest dostęp do wiedzy na temat samego siebie, do tego, jak pracować nad sobą. I chciałabym, żeby ktoś kiedyś wprowadził taką lekcję do szkół, żeby, nie wiem, pogadać z dziećmi, słuchajcie, jest 7 głównych emocji, postaraj się je nazwać, czy wiesz, co czujesz, kiedy myślisz, że to czujesz i czy jesteś pewna, że to czujesz. Właśnie dlatego jestem tak wdzięczna za moją diagnozę, ponieważ pokazała mi moje punkty zapalne. I wydaje mi się, że po pół roku, kiedy sobie z tym jestem i nad tym się pochylam, to naprawdę rzeczy się zaczęły układać z ogromną, ogromną korzyścią. Dlatego naprawdę serdecznie Was zachęcam, drodzy ADHD-rzy, zróbcie sobie też taki rachunek sumienia i zobaczcie, co się zmieniło, odkąd wiecie, że macie diagnozę, które aspekty się Wam poprawiły, ponieważ, no, jeszcze raz to powiem, to, że wiemy, to niczym nie świadczy. A co z tym zrobimy, to już jest cała moc w naszych rękach i naprawdę, naprawdę, naprawdę możemy sprawić, że nasze życie będzie dużo lepsze. Bo chyba na tym polega przechodzenie sobie w to żyćko, nie? Od punktu A do punktu B. Dziękuję, że posłuchaliście sobie moich wywodów i oczekujcie bomb, ponieważ naprawdę będą, myślę, bombowe, ale to już wkrótce. Tymczasem życzę Wam wspaniałych samowglądów i udanego weekendu. I do usłyszenia za tydzień. Hej!